Cześć, witajcie, z tej strony Janek. Dzisiaj będziemy y, robili sobie kilof, ale panie, przecież Janek, po co ci kilof? Masz już jeden. Ale po prostu ja chcę zrobić sobie kilof z fortuną. Yy, a żeby go zrobić, będę potrzebowała dużo materiałów. Na przykład diamenty, których w ogóle chyba nie mam. Albo ewentualnie mam. Nawet mam kilo. To może weźmiemy sobie na żelaznym spróbujemy zrobić fortunę, widzowie. Jaki ja tu mam syf, o Boże. Fu. Przepraszam, widzowie, że mam, ale mam trochę katar, muszę uszanować. Może najpierw pójdźmy się przespać do naszego pięknego domu. Mamy Halinkę. Halinka, ty to zostajesz. Leć. Dobra, mamy Halinkę, kozak. Chwila, ja mam znacznik? Ej, nie mam znacznika. Co? Ile ja mam? Ej, to może kiedyś zrobiłem beacon? Nie wiem. Dobra. Choinka. Pamiętam, że jakieś miałem te znaczniki, ale po prostu nie traćmy czasu na jakieś głupie znaczniki. Yy, musimy iść do kowadła i enchantingu. Enchanting jest tam za górą, kowadło też, więc to chwilę potrwa. Więc po prostu lecimy tak na szybciorku. Przy okazji przywitamy moich nowych kolegów. Upieczemy ich. Robimy speedrun. Eee, czy mam coś ważnego? Eee, nie wiem, książki ewentualnie. Przepraszam, widzę ten hałas. Ym, nie, po prostu no... Jezu! Myślałem, że zginę. Boże, jaki stres. Ym, tam. Jak tam nie będę miał yy, kowadła. Nie mam kowadła. Ale jakieś popsute. I mamy to kamień szlifierski. Breaking. Już mamy fortuny dwa. Dobra, ale ile ta fortuna kosztuje? Czekajcie. dwadzieścia osiem leveli.
Mam tylko, no, dobra, no. Zjem sobie schabaszczaka. No nie no, akurat w takim najgorszym miejscu musiałem się wkopać. Tak będzie szybciej. Nie mam butelek z expem. O kurczaki. Jak... Może w Mob Griderze się zrespiły moby. Jest moja wioska. Znaczy moja zbroja. Proszę, oby coś, oby coś, oby coś, oby coś, oby coś, oby coś. Jest! O kurczę, kripcio. No to muszę trochę zwierząt powybijać. Dobra, to widzimy się, jak będę miał dwudziesty ósmy level. Dobra, widzowie, yy, naprawiłem sobie żelazny kilof, żeby ten nie był od razu taki poniszczony i ten. I przy okazji znalazłem yy, w tym w tym domu, tym, tym białym, tym, tym, z tym balkonikiem. Yy, miałem siedem, więc po prostu bierę i... I czemu ja tu mam tyle zwierząt? Powybijam je. Dobra. Sprint. A czy to starczy na dwudziesty ósmy? Nie. Na dwudziestego czwartego nie mam. No nie, nie, nie gadajcie, no kurczę. Okej, widzowie, mam dwudziesty ósmy level, to idziemy do... To zwiększymy to aż na dwudziesty ósmy level. Na fortunkę dwa.
Dobra, widzowie. Lapis lazuli. No kurczę, no nie wytrzymam. Ale chyba lapisu też nie mam. Okej, widzowie, okazało się, że mam lapis. No dużo nawet. Fortuna dwa. Czy jeszcze mi dało? Tylko Fortuna dwa. A teraz jakaś Feder... Więc zróbmy to na najsłabszy level i to po prostu... O. I teraz jakiś fajne coś? Fortunka? Fortuna, fortuna, fortuna. O. Nie ma. No w ogóle da się mieć fortunę? Czy nie da? Da się w ogóle fortunę ten. Jeden, nie dwa potrzebowałbym. Teraz zbudowałem książki. Powinny być inne enchanty. Teraz? Błagam, jakieś fajne, no ja potrzebuję tej fortuny. A ja przypadkiem nie wiem, gdzieś jakieś książki Fortuny trzy? Widzowie. Nie wiem, sprawdzę w po prostu wszystkich domkach, czy ja nie miałem przypadkiem fortuny, bo pamiętam, że jakąś fortunkę chyba miałem na odcinku, który zrobiliśmy o ten kilof i miałem gdzieś tą fortunę. I nie wiem, gdzie ją położyłem. Widzowie. No tu widocznie nie. Hmm. O kurczę, mocno dostałem. Yy, o, co na to, żeby stworzyć Ender Chesta? Pamiętam, że ja w Netherze byłem i tam chyba wkładałem jakiegoś kill, kill z fortuną, czy nie? To chyba potrzeba osiem, tak? A czy, a czy ja przypadkiem nie mam Ender Chesta? Nie wiem, ja sprawdzę, że się gubię na tych Jankowicach. To najbardziej nie mam Ender Chesta, no nie mam. Chujna. Proszę Ender Chest. No ja miałem Ender Chesta, tylko co ja z nim zrobiłem? Tu go postawiłem?
Kurczę, ciężka sprawa, widzowie. Widzowie, okazało się, że ja miałem Ender Chesta, miałem go tam na dole. O, sorry, świnka. O kurczę, zapomniałem, jakie miałem itemy. O kurde, jak zapomniałem, że mam Secret Breaking trzy. Ja. I to mam mending. To też ma to? dziesięć od damage'a ma. Więc ja w razie czego mam elytrę? Dobra, ja to odłożę od tej temy i ja zostawię to. I nawet nie pamiętam, że ja takie mocne itemy miałem, że ja mam elytrę. Ja. Ja zapomniałem, że ja mam naprawdę elytrę. O kurde. No to nieźle. Czekaj, tylko nie wiem, jak się lata elytrą. To chyba fajerwerki by trzeba, co nie? Tak, to chyba fajerwerek potrzeba. Nie trzeba! Ale po kozak ja mam tą elytrę. To widzowie, nie udało nam się dzisiaj zrobić Fortuny trzy. Mamy Fortunę dwa. I teraz chciałbym ją tylko przetestować. Ja to Jezu, jaki jestem mądry. To hej, że hej, jestem taki mądry. To widzowie, hej, przepraszam za ten hałas. No, działaj! Wlecę. Nie wlecę. Biorę ten kilof i go przetestuję, nie wiem, na jakiejś rudzie. Fortunka dwa. Dobra, zróbmy dzień i wyłączmy deszcz. To ja pamiętam, że tam jakiś cave. Cave'ika miałem. Nie mogę przejść.
Chciałbym zobaczyć, ile to fortuna daje. Kurczę, no gdzie jest jakiś cave? Jak nie ma cave'a. Nie wiem, widzowie, poszukam jakiegoś cave'a. Okej, widzowie. Znalazłem cave'a i fortuna tu nie zadziałała, ale styl ród i czy będzie tak? Nie wiem, ale chciałbym sprawdzić. Eee, no nie był tak. Ale dobra, to dzisiaj widzowie było na tyle. Pa.